Dzień dobry, moi kochani, witam Was serdecznie. Mam dla Was dzisiaj kolejny rozkład z cyklu Wybierz kartę. Tematem dzisiejszego rozdania będzie pytanie następujące. Co połączy Cię z osobą, o której myślisz? Do wyboru jak zwykle, moi kochani, trzy talie, tak? To już myślę, że znacie, nie muszę tego przypominać, no ale jeżeli oczywiście ktoś jest pierwszy raz, witamy go tutaj serdecznie w naszym towarzystwie, no to dla tych osób jednak przypomnę. A więc do wyboru talia numer 1, talia numer 2, talia numer 3. Za chwileczkę będzie moment przerwy na to, aby dokonać wyboru, która z tych talii do Was najbardziej przemawia. Ja w tym czasie serdecznie podziękuję Wam za Waszą aktywność na kanale, za wszystko, co robicie dla mnie, jakby w takim feedbacku, tak? Bo dla mnie to jest bardzo cenna informacja, kiedy piszecie, jak z Wami moje karty rezonują, kiedy lajkujecie, a nawet jak dislajkujecie, jeżeli komuś się nie podoba, jego prawo, jego wybór, ale to też jest zawsze jakaś reakcja i coś nam to mówi, tak? Więc zachęcam, moi kochani, tym bardziej, że te algorytmy YouTube'a są niemiłosierne i tylko i wyłącznie opierają się właśnie na takich reakcjach, więc po prostu jakby zachęcam do takiego wspomożenia, o, w ten sposób. Jeżeli Wy reagujecie, no to filmik wtedy ma po prostu lepsze notowania, że tak powiem, na YouTubie. Dobrze, więc moi kochani, tak jak mówiłam, grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3, trójeczka na bok, dwójeczka na bok, no i rozpoczynamy od talii numer 1, tak? Co połączy Cię z osobą, o której myślisz? Zrobimy sobie taki troszkę inny rozkład. Chyba jeszcze go nie robiłam, tak mi się wydaje. Więc myślę, że to będzie coś innego troszeczkę. I będę mówić po kolei, bo nie chcę sobie... Chociaż nie, może... A, zresztą zobaczymy. Dobra, zobaczę, jak będą karty szły. To jest tak, jego nastawienie. Ja sobie zakładam tak, ponieważ gdzieś tam zawsze u mnie jest tak, że mężczyzna jest po lewej stronie, więc zakładam, że to jest karta męska, tak? Więc jego nastawienie, jej nastawienie, w jakim kierunku to się będzie toczyć, tak? No bo pytamy, jak się potoczy, co cię połączy. Dobrze, czyli rozłożymy wszystkie, ok. Jaki jest problem? Ewentualnie rada.
I wynik po zastosowaniu rady. Ok, dobra. No to może być tak, bo zastanawiałam się, czy po jednej karcie nie dawać, ale okej, niech będzie tak. Więc moi kochani, jaką tu mamy sytuację? Jego nastawienie wisielec, czyli wygląda na to, że tutaj mężczyzna jest no w zatrzymaniu, tak? Wisielec nic nie robi, nie podejmuje decyzji i jak gdyby nie idzie do przodu. Jeżeli wasza znajomość, w zależności od tego, na jakim etapie jest, tak? Jeżeli dopiero się poznajecie, to może być tak, że kompletnie nie będzie jakby próbował dalej tej relacji kontynuować. Nie będzie takiej inicjatywy jak gdyby z jego strony. Jeżeli to już jest dalszy etap w znajomości, to być może właśnie troszkę poczujecie, że on się wycofuje. Że on się wycofuje tak jak gdyby, no i teraz jeszcze dlaczego właśnie? Na karcie problemu, co jest problemem, jest karta nieumiejętności dokonania wyboru. Więc moje drogie, być może jest tak, że w głowie tego mężczyzny jest jeszcze druga kobieta. Być może jest tak, że w głowie tego mężczyzny jest takie zastanawianie się, czy ona aby na pewno jest dla mnie dobra, czy to jest odpowiednia kandydatka dla mnie i takie różne rozważania. Czy aby na pewno mogę dla niej stracić swoją wolność? Może takie rozważania. No w każdym bądź razie on się zatrzymuje i on jakby nie chce iść dalej. I teraz co? Podejście kobiety, nastawienie kobiety to jest karta świata. I tu z kolei możemy to interpretować w dwie strony. Może być tak, że ty rzeczywiście poczułaś już tutaj coś i wydaje ci się, że mogłabyś z tym mężczyzną, powiedzmy, budować swój świat, tak? Budować jakieś swoje życie, ale ponieważ czujesz to jego niezdecydowanie, to zatrzymanie, ten brak działania z jego strony, to efektem jest karta blokady. Więc bardzo możliwe, że on się zatrzymuje, nie robi nic, nie działa, ty czujesz to jego nic nie robienie i ty się też blokujesz. Czyli generalnie z dwóch stron idą niby różne energie. Może też być tak, że w tej karcie świata w pewnym momencie pomyślisz sobie, ok, to zamykam ten rozdział, bo z tego nic nie będzie, tu się nic nie wydarzy, tak? Możesz mieć takie myśli. Bo karta świata ma też jakby no, dwubiegunowe znaczenie, tak? Z jednej strony właśnie jest to budowanie naszego świata wspólnego, a z drugiej strony zakończenie czegoś i decyzja idę w innym kierunku. Ale ponieważ mamy kartę blokady, więc powiedziałabym, że na ten moment nie ma takiej decyzji i nie ma też umiejętności podjęcia tej decyzji.
Będzie takie troszkę tkwienie, właściwie można powiedzieć w niczym, ani w lewo, ani w prawo, ani do przodu, ani do tyłu, tak? On nie umie podjąć decyzji, ty też jakby nie widzisz możliwości działania, no bo skoro nie ma ze strony mężczyzny inicjatywy, to jakby chyba też nie do końca chcesz ty tę inicjatywę wykazywać. No i możecie w takiej patowej sytuacji się tutaj, moi drodzy, znaleźć. Ale patrząc dalej, karta rada, jak zwykle mój kot włamywacz właśnie postanowił teraz się włamać. Przeproszę Was na chwileczkę. No, przepraszam, ale nie mogłabym nagrywać w spokoju. Więc, moi drodzy, na czym stanęło? Aha, na tej blokadzie, tak? I teraz karta rady to jest karta asa monetowego, czyli denarowego czy monetowego. Czyli cóż, wypadałoby tutaj zrobić jakiś taki bardzo konkretny ruch, tak? Czyli jednak ta szansa jakaś tutaj się pokazuje, że ona jest w tym związku, czy w tej relacji, czy w tej parze w ogóle, że coś by się tu mogło zadziać. Natomiast bardzo by trzeba było taki konkret pokazać, bo as monet to jest właśnie takie zdecydowanie, konkretne działanie, więc być może na takiej płaszczyźnie trzeba byłoby tutaj zadziałać. Nie wiem, czy ta rada się tyczy tutaj kobiety czy mężczyzny, czy tyczy się Was razem, która strona miałaby z tej rady skorzystać. W każdym bądź razie kartą wynikową jest Królowa Pucharów, czyli Królowa Pucharów, no to jest ta partnerka, ta żona, tak? Więc moi kochani, no gdyby to rzeczywiście zaczęło w tym kierunku iść, to jest szansa na budowanie tutaj na pewno relacji i to takiej głębokiej, no bo Królowa Pucharów to ta, która kocha i która tę miłość daje. No oczywiście myślę, że w dwie strony i przyjmuje. Natomiast powiem Wam w ten sposób. Być może ten moment teraz jest dla tej relacji jeszcze nieodpowiedni. Być może nie zostały podjęte decyzje, być może są te blokady. Natomiast według tego, co karty pokazują, jest to do przejścia, jest to do przerobienia. Ale to nie jest tak, że się samo zdarzy, tylko trzeba tutaj wnieść jakby jakieś decyzje, jakiś wysiłek, postarać się, pokazać taką konkretność bardzo w działaniu. Bo ten monetowy, materialny as mówi właśnie o rzeczach konkretnych. I wtedy jest szansa, że coś tu się zbuduje, że uczucia się zaczną dziać po prostu. Dobrze, więc to będzie grupa numer 1, moi kochani.
Aha, dobra, bo mam przygotowane jeszcze karty z anielskiej odpowiedzi. Dobra, czyli anielska odpowiedź jeszcze do tego dołożymy. No nie odpuści to moje kocisko. Moi kochani, sytuacja się polepszy. No, czyli myślę, że w tę stronę należy to rozumieć, tak? Rzeczywiście po jakimś czasie, być może to nie jest ten moment, na ten moment nie, ale jakby czas tutaj sprzyja i karty mówią, sytuacja się polepszy. Dobra, moi kochani, grupa numer 2, czyli ta talia. Co połączy Cię z osobą z Twoich myśli, o której myślisz, tak? Nastawienie mężczyzny, no tak, <laughs> męska energia się pokazała, więc na pewno mężczyzny. Kobiety, jak się potoczy, w czym tkwi problem, rada <laughs> i wynik po zastosowaniu rady. Moi kochani, no właściwie tu nie ma się dużo nad czym zastanawiać, tak? Pytanie jego nastawienie, no oczywiście pasja, namiętność, tak? Więc na pewno jesteś dla tego mężczyzny atrakcyjnym obiektem seksualnym. No niestety tak to powiem wprost, być może trochę brutalnie, ale patrząc na te karty, tu nie ma innego podłoża. Tu jest tylko i wyłącznie fizyczność, seksualność. I w zasadzie nawet nie ma się co czepiać do tego mężczyzny, bo strona kobiety też jest w buławach, tak? Czyli w zasadzie też strona fizyczna. No niestety, no muszę przerwać raz jeszcze. Przepraszam Was, moi drodzy. No mam nadzieję, że teraz już będzie spokój. Więc tak, po stronie kobiety też są buławy. Co prawda szóstka, która mówi o tym, że odnosimy jakiś sukces, że być może troszkę ta kobieta może traktować tego mężczyznę jak jakieś trofeum do zdobycia, tak? Bo to jednak jest po tej damskiej stronie. Tak czy inaczej, i tu, i tu mówimy o fizyczności. Nie mówimy o uczuciach, nie mówimy o jakichś wzniosłych słowach i tak dalej. Mówimy o stronie fizycznej. Natomiast tutaj mamy pustelnika, czyli raczej nic tutaj się nie zbuduje. Karta samotności, karta pójścia w swoim kierunku, skupienia się na sobie, na swoim wnętrzu. Więc moi kochani, przy pytaniu, co połączy Cię z osobą, o której myślisz, no niestety przykro mi stwierdzić, ale powiem, że co najwyżej może Was połączyć seks, ale naprawdę tylko i wyłącznie, nawet bez takiego jakiegoś zabarwienia uczuciowego, tak? Więc Sami zdecydujcie, czy to jest coś, co Was interesuje, czy nie. Na karcie problemów jest karta trójki mieczy, czyli dlaczego taka sytuacja? Bo jesteście poranieni. Nie wiem, po której stronie, bo to jest karta, która łączy, tak? Więc może być tak, że oboje jesteście poranieni, może tylko jedna ze stron, ale jeżeli jedna, to na tyle silnie, że to wręcz emanuje na całokształt, tak? Jesteście poranieni, nie umiecie, nie potraficie wyjść z tej energii. Być może coś takiego w życiu się wydarzyło, trudnego. Być może była zdrada, być może jakieś krwawiące serce z innego powodu. Nie potraficie w każdym razie, być może jeden albo i oboje z takiej energii właśnie wyjść. I karty radzą, aby się z tego wyrwać, z tego zaklętego kręgu, aby przestać myśleć właśnie w taki sposób negatywny, bo to jest takie nastawienie, że w tym momencie nie da się niczego zbudować. Nie da się budować związku, nie da się budować relacji, nie ma wiary w uczucia, jest brak zaufania i tak dalej. No ale niestety karta wynikowa i tak to jest paź mieczy, ciągle te miecze, czyli uważam, że na ten moment w tej relacji nie potraficie się otworzyć na siebie. Tutaj jest do końca pokazany brak zaufania, brak takiej otwartości, nieumiejętność zawierzenia też drugiej stronie. I ponieważ tu nie ma żadnych kart uczuciowych, więc no pozostańmy w takim właśnie wyniku tutaj tego rozkładu, że tutaj co jedynie mogłoby się zadziać, to właśnie mogłaby się zrealizować sfera fizyczna. Uważam, że nie powinna się realizować, ponieważ jest to wręcz być może jeszcze bardziej coś raniącego i dobijającego na perspektywę dalszą, tak? Bo tutaj nie ma nic więcej. Więc poczucie samotności, które może z tego wyniknąć, będzie jeszcze głębsze, jeszcze trudniejsze. Wasza głowa jeszcze bardziej zostanie gdzieś tam skonfudowana na jakichś złych myślach i nie będziecie potrafili z tego niestety wyjść, z tego zaklętego kręgu. Natomiast należałoby chyba w tym kierunku pójść i wyrwać się z tej energii, tak? Moi kochani, anioły mówią: wypatruj znaku. Więc moi drodzy, zróbcie wszystko i szukajcie rzeczywiście tych znaków, szukajcie tych pozytywów, aby udało się z tej energii wyjść. Bo tkwienie w tej energii do niczego dobrego nie prowadzi, a na pewno nie uda się Wam zbudować w tej energii jakiejś relacji, związku. Dobrze, moi kochani, to była dwójeczka. Idziemy do talii numer 3. Co połączy Cię z osobą z Twoich myśli?
Nastawienie mężczyzny, nastawienie kobiety. W jakim to kierunku pójdzie? Problem, rada wynikowa. Dobra. No więc, moi drodzy, no tutaj mamy tak, jeżeli chodzi o nastawienie mężczyzny, on czeka. Na co czeka? To teraz znowu trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest, jaki to jest etap związku, tak? Jeżeli to jest początek, no to być może jakiś niezdecydowany jest po prostu i czeka, czeka, aż coś więcej się wydarzy, aż coś więcej poczuje. Na razie jest taki jak gdyby troszkę zawieszony, skupiony być może jeszcze na jakiejś przeszłości, na czymś innym, być może wspomina jeszcze coś, być może tęskni za kimś i nie potrafi na ten moment jeszcze w relację jak gdyby wejść. Czeka. Czeka być może, że coś się takiego wydarzy, co go otworzy. Po stronie kobiety jest ósemka buław, czyli karta kontaktów, karta też namiętności, tak? Więc tutaj bardziej kobieta jest nastawiona na to, żeby już działać, żeby już tą relację w jakiś sposób manifestować i żeby ona się też zadziewała tak naprawdę. Jeżeli jesteście w jakiejś już głębszej komitywie, to powiedziałabym tak, że być może coś tu się takiego wydarzyło, że nawet na przykład, nie mówię, że się nie odzywa, ale może być taki trochę jakiś sfochany ten mężczyzna tutaj, tak? I czeka na coś. Być może czeka na właśnie to, że ty się odezwiesz, że ty wykonasz jakiś gest, jakiś pierwszy ruch, bo on w tym momencie skupiony na własnych przemyśleniach, na własnych jakichś odczuciach, na własnych jakichś rozterkach wewnętrznych, jak gdyby tego działania nie wykonuje. Tylko czeka, czeka, co się wydarzy. Tak jak gdyby oddał trochę inicjatywę w ręce kobiety i jakby sam nie bardzo chce w tym momencie cokolwiek robić. W jakim kierunku to zmierza? Na pewno w kierunku romansu, ale pewnie coś trzeba tutaj przepracować po drodze. I teraz tak, co mamy na problemie? No tą czwórkę pucharów, czyli karta, która mówi o właśnie jakimś takim obrażeniu się, o fochu, obnoszeniu się, a jeżeli nie, to po prostu o tęsknocie za czymś innym. Więc być może tęskni za czymś, co było wcześniej, a może jeżeli to nie jest inna osoba, to może tęskni za tym, co było kiedyś między wami. Może coś się po prostu zepsuło, coś się wydarzyło takiego, co spowodowało, że na ten moment on nie jest już zadowolony z tego, co się między wami dzieje i stąd to czekanie. Czeka i patrzy, czy to się naprawi, ale nie chce jakby nic zrobić, tylko oddaje, tak jak mówiłam, inicjatywę w twoje ręce.
I teraz, moi kochani, no rzeczywiście karty pokazują to w ten sposób, że gdyby zostawić to na jakiś czas, odsunąć się, być może nawet odejść, wyjechać, tak, bo to w zależności teraz od tego, no w jakiej konfiguracji jesteście, czy razem mieszkacie, czy to jest dopiero początek znajomości, ale jakby odsunąć się troszeczkę, dać spokój po prostu, dać spokój. Niech on sobie troszkę posiedzi w tej czwórce pucharów, niech on sobie przemyśli sprawy, być może zatęskni, a ty masz działać tak jakby powiedziałabym dyplomatycznie wręcz. Coś sobie przygotować, tak, ale tak dyskretnie dla siebie, nie mówiąc o tym, nie chwaląc się. No być może coś tutaj zawaliłaś, tak? I być może o to chodzi, że tutaj jednak po stronie kobiety coś było jakiegoś nie takiego, jak powinno być, że ten mężczyzna się tak zatrzymał i czeka. Więc być może tak. No w każdym razie, jeżeli przeprowadzisz to właśnie w taki sposób dyskretny, dyplomatyczny i rzeczywiście troszkę na ten moment odejdziesz, odsuniesz się, to jest duża szansa, a właściwie karty to pokazują w ten sposób, że to pójdzie w takim kierunku, że tutaj buduje się później związek, relacja. Więc z początkowego romansu ten związek wchodzi w etap jak gdyby stabilizacji, w etap wzmacniania się, wchodzenia na jakieś kolejne poziomy wyższe i tak dalej, i tak dalej. Łącznie ze wspólnym zamieszkaniem, czy z jakimiś tam takimi ustaleniami dotyczącymi wspólnego dalszego życia. Ale tak jak powiedziałam, na ten moment pokazane to jest w ten sposób, że mężczyzna czeka, a kobieta jak gdyby musi wykazać inicjatywę. No wbrew to logice trochę jest, no ale moi kochani, takie różne są czasem sytuacje w życiu, że nawet nie ma co tego oceniać, czy na ten temat coś mówić. Żebym nie zapomniała o aniołkach, to już tasujemy aniołki. No moi kochani, decyzja należy do Ciebie, czyli myślę, że tutaj jest dołożone do kobiet, tak? Jeżeli rzeczywiście czujesz, że ta Twoja inicjatywa powinna z jakiegoś powodu wynikać, może coś gdzieś tam zawaliłaś po drodze, tak? Ja taką biorę tylko wersję, bo w innej wersji to raczej mężczyzna powinien być tym prowadzącym, że tak powiem, tak? No ale różnie to bywa. Więc moi kochani, decyzja należy do Ciebie, czyli masz się zastanowić, masz sobie przygotować plan i masz działać. I tyle. I wtedy jest rzeczywiście pokazane, że idziemy w stronę związku, budowania relacji, wzrastania, stabilizacji. Rośnie to wszystko w siłę i w moc. Niech tak się, moi kochani, dzieje. Tego Wam życzę. Do usłyszenia już niebawem.